Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swą zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiego miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie, nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednak nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, popatrzmy na siebie, na to, jaka mała garstka parafian chodzi do kościoła, jak wielu dzisiaj w domu sobie odpoczywa.
Może kilka osób uczestniczy we mszy świętej gdzieś tam na wczasach, w innej parafii. Ale wiemy dobrze, przytłaczająca większość dzisiaj w Kościele jest nieobecna. Więc co Słowo Boże mówi do nas? Nie do tych, których nie ma, ale do nas, którzy jesteśmy. I do małych dzieci. No, jedyny ministrant dzisiaj w parafii. Na poprzedniej mszy nie było nikogo, a paru chłopców tu siedzi. Czemu nie przy ołtarzu? Dziewczynki, czemu nie przy scholi? To do was też dzisiaj. Są takie rodziny w parafii, myślę, że do nich większość z nas należy. Że takim pragnieniem jest, by moje dzieci, wnuki wychowały się z Panem Bogiem. Żeby odkryły takie powołanie życiowe, które Pan Bóg przeznaczył. Dla wielu to będzie powołanie założenia szczęśliwej rodziny. No i to jest wielka radość, gdy rodzice widzą, że ich dzieci zakładają szczęśliwe, trwałe rodziny. Dla niektórych to będzie powołanie kapłańskie czy zakonne i też o takim powołaniu warto pomarzyć, żeby odkryć swoje powołanie. To jest prorok Izajasz. Mówi o takiej radości. Choć czasami wiemy, prorocy, tak się wydaje, że częściej gromili grzechy, bardzo ostro mówili, ale w gruncie rzeczy, jeśli nawet mówili ostro, to tylko dlatego, żeby obudzić sumienia. Bo Bóg nie chce zła dla człowieka, nie chce dla nikogo z nas potępienia, ale nawet dlatego, że się najbardziej pogubił, pragnie szczęścia, choć po ludzku zupełnie na to nie zasługuje. A doświadczamy dzisiaj w Polsce, że gdy nasze dzieci idą do szkoły średniej, do Torunia, do miasta, to przytłaczająca większość przestaje w ogóle chodzić do kościoła. No taka jest statystyka. Dlaczego? Myślę, że jednym z powodów takich podstawowym jest to, że często dziecko nie widzi obojga rodziców w kościele co niedzielę. Jeśli dziecko nie widzi, że dla rodziców msza święta jest czymś najważniejszym, no to nie mamy co się dziwić, że jak w szkole średniej spotka kolegów, koleżanki, którzy no, wyśmiewają się z wiary, bo taka moda dzisiaj. Jeśli włączy telewizję, internet, to tam przytłaczająca ilość, ilość informacji będzie na temat, że Kościół to jest wspólnota grzeszników, obłudników. No tego jest potężna ilość w informacji. No nie ma taki młody chłopak możliwości sprawdzić, jak to jest statystycznie, czy to jest dziewięciu na dziesięciu, czy jeden na dziesięciu.
No to wtedy mówi, właściwie po co ja mam chodzić do kościoła? A to, że dziecko małe chodzi do kościoła, to może być tak, że ojciec powie, już matko chcesz, babciu, to weź go do kościoła. A dzieciak chodzi i się męczy w kościele, jest mu nudno. Nieciekawie. No ale chodzi, no bo jest małe dziecko, to musi chodzić. No i potem w szkole średniej mówi, no właściwie już teraz nie muszę chodzić na to, co jest nudne. Nie spotykać się z tymi ludźmi, z którymi mnie nic nie wiąże. Natomiast bywa i tak, że rodzina jest rzeczywiście pobożna, chodzi do kościoła, niedziela w niedzielę sobie rodzice nie wyobrażają niedzieli bez mszy, a potem patrząc z przerażeniem, że moje dziecko mówi, mnie to już nie interesuje. To jest wielki ból wtedy i są takie bolesne sytuacje, że zdawałoby się, wszystko zrobiliśmy, co mogliśmy zrobić dla mojego dziecka, dla wiary, a dziecko naraz pod wpływem kolegów, koleżanek, telewizji mówi nam, gdy staje się pełnoletnie, mnie to już nie interesuje. Czego nie daliśmy im? Co zaniedbaliśmy? Że taki owoc. Młody ksiądz Józef Ratzinger, jako młody ksiądz w Niemczech po wojnie, wtedy był wielki entuzjazm, że Kościół w Niemczech będzie potężny. Wszystkie partie polityczne były bardzo kościelne, czy katolickie, czy protestanckie. Nawet hojnie z budżetu państwa łożyły na Kościół, więc nie trzeba było zbierać kolekty, bo ten procent podatku czyli był odpisywany, żeby Kościół był bogaty. I rzeczywiście Kościół w Niemczech po dziś dzień jest bogaty materialnie. No, w niektórych rejonach masowo do kościoła chodzili ludzie, jak w Polsce, na Bawarii choćby. A on pisze w tamtych czasach, widząc jakieś zalążki, że to nie o to przecież chodzi w Kościele, że przyjdzie czas, że Kościół w Niemczech będzie maleńką trzódką. Może pięć procent, może dziesięć procent to będzie super parafia, a reszta ochrzczonych nie będzie chodziła do kościoła. Czy taka jest przyszłość Kościoła w Europie? Maleńkie wspólnoty gorliwych uczniów Chrystusa przy większości całkowicie spoganiałej. Wtedy wielki alarm był, że jak on śmie, ten niemiecki młody teolog, tak mówić. A dzisiaj widzimy, że to się spełnia. I taka perspektywa oczywiście też jest rysowana przed nami, że oto za parę lat w gminie Łubianka będzie jeden ksiądz obsługiwał trzy parafie, no i raczej małe szanse są, że będzie mieszkał w Przecznie. No bo tak to wygląda. W tym kierunku idziemy. I czy rzeczywiście tak musi być?
Bo przecież Bóg sieje ziarna. To jest Ewangelia. Bóg sieje ziarno powołania w serca dzieci. To ziarno jest dobre, piękne, ale wiemy, z ziarnem jest tak, że trzeba o nie dbać. Od siewu nie można zaniedbać, bo chwasty przerosną. Jak się zaniedba rozwój ziarna wtedy, kiedy ono jest małe, to później, jak będą i chwasty wielkie, i zboże wielkie, za późno ratować zboże. I gdy zaniedbamy ten okres, na którym mamy wielki wpływ na dzieci jako rodzice, gdy dziecko jest w szkole podstawowej, od czasów pierwszej komunii świętej, dla niektórych to może być nawet czas wczesnej pierwszej komunii świętej, wtedy, kiedy możemy dziecku zaproponować coś pięknego, gdy ten czas zaniedbamy, to potem będzie za późno. A mamy wiele możliwości. Mamy wiele możliwości. Wczoraj przy tej uroczystości strażackiej poseł Ardanowski taką jedną rzecz powiedział, że polskie ochotnicze straże pożarne są czymś wyjątkowym w skali europejskiej. Wyróżniają się tym, że strażacy są związani z Bogiem, z Kościołem. Gdy ja tak patrzę na naszych strażaków, to widzę, że przy różnych akcjach oni pokazują, te chłopacy młody, to, co jest najlepsze w ich sercach. Na zewnątrz tego nieraz nie widać, ale przy takiej akcji od razu się okazuje, ile dobroci, szlachetności jest w ich sercach, tych młodych mężczyzn. To jest coś mój wyjątkowego. Ta polska tradycja Ochotniczych Straży Pożarnych. Jeszcze żyje w wielu z nas tradycja harcerska. Patrzę, to bardzo podobne rzeczy. Harcerstwo to jakby miniatura Ochotniczej Straży Pożarnej, ze sprawnościami różnymi, tak jak z medalami, z wyróżnieniami, ruch, sport. Mamy też tą tradycję salezjańskiej organizacji sportowej. To jest jeden kierunek pracy z dziećmi. Tak się pytam, kiedy wreszcie przy Ochotniczej Straży Pożarnej, przy świetlicy w Dębinach powstanie druga grupa sportowa, konkurencyjna dla tej grupy, która w Przecznie powstała. Przecież tam jest mnóstwo dzieci. Mnóstwo dzieci biegających i kto się nimi zajmie. A drugi kierunek naszej pracy to jest praca ze scholą, z ministrantami. I znowuż, kochani, nie musimy daleko szukać, bo jeśli chcemy z ministrantami, ze scholą w parafii pracować, to mamy wspaniały dar na najwyższym poziomie szkolenie ministranckie. Zazdroszczą nam tego narody na całym świecie. Ruch Światło Życie. To jest dar, który w Polsce się zrodził. My tak mówimy, cudze chwalicie, swego nie znacie. Gdy ksiądz Edward, Ed, Edward Zielski z Brodnicy naszej pojechał do Brazylii, zobaczył, że tam z młodzieżą nie ma co robić, już o tym wiele razy mówiłem, to mówi, no przecież ja mam skarb. I oazy prowadzi do dzisiejszego dnia, jako biskup też, choć już obchodził pięćdziesięciolecie kapłaństwa w tym roku.
Gdy z Chin katecheci, katechetki przyjechali do Polski, z Chin Ludowych, zobaczyli w Krościenku, co się dzieje, to mówią: kochani, przyjedźcie do nas. I od dziesięciu lat w Chinach rozwijają się oazy, w Chinach Ludowych. Tysiąc oazowiczów jest, prowadząc rekolekcje, bo to jest skarb, mówią, taka formacja. A ostatnio młodzież oazowa jedzie do Afryki i tam zachwyca w tych murzyńskich krajach młodzież, że to jest coś, coś, co pociąga młodzież, pociąga dzieci. To jest dla nas. Ostatnio parę lat temu, chyba z cztery lata temu w gdańskiej diecezji, archidiecezji, rodzice popatrzyli i mówią, no tak, byśmy chcieli, żeby coś nam dzieciom dać, ale ksiądz tego nie potrafi sam zrobić, inni też nie potrafią, to my musimy się zająć. I rodzice zajęli się swoimi własnymi dziećmi i ich kolegami, koleżankami. Mówią, to my zorganizujemy oazę Dzieci Bożych piętnastodniową. Na początek dla klasy jeden trzy siedmiodniową. I okazuje się, że tam około pięćset dzieci w tym roku na wakacje jedzie, a w naszej diecezji toruńskiej zero. Po raz trzeci ani jedno nie ma rekolekcji oazowych. Tak się i świeccy poddali, i księża. Ale to jest. To się rozwija w różnych miejscach, więc to jest dla nas, kochani, konkretna rzecz dana nam. Myśmy, my, którzy jesteśmy w Kościele, którym nam zależy, byśmy się tego nie wstydzili, ale ruszyli, bo Bóg sieje ziarno. Ale jest coś przerażającego w tym, że może w pewnym momencie popatrzeć Pan Bóg jak siewca, który sieje ziarno na zieję, plonu nie ma. Drugi rok sieje, plonu nie ma. Trzeci rok sieje, to chyba pójdę gdzie indziej siać, skoro na tej ziemi nie ma plonu, skoro ta ziemia jest nieuprawiana, jest nieurodzajna. Bo to, że na naszej polskiej ziemi to ziarno jest obficie siane i powołania małżeńskie, rodzinne, i kapłańskie, i zakonne, jak prawie nigdzie na świecie, jest takich parę zakonków na świecie, tak obsianych obficie, to może być tak, że w pewnym momencie, jak nie chcecie, to nie będę siał. I to jest ciąg dalszy Ewangelii dzisiejszej. Jak się sami nie zaangażujemy, nie powiemy, to jest nasza sprawa, dbać o to ziarno, to wtedy może nastąpić głód Słowa Bożego. Bo są różne klęski żywiołowe. Są burze, powodzie, brak chleba, wojny. Ale też prorocy mówią nieraz o głodzie Słowa Bożego. Że będzie czas, gdzie nie tylko nie będzie ministrantów, ale i księży nie będzie, będzie głód Słowa Bożego. Będziemy pragnąć słuchać Słowa Bożego, karmić się Eucharystią, ale będzie bardzo daleko do tego stołu pańskiego, bo ziarna powołań między innymi kapłańskimi zostały jakby niewykorzystane, zmarnowane.
I może być tak, może być inaczej. Tak jak jest w życiu. Jedna rodzina jakoś udaje się jej żyć, a innej obok nie wychodzi, powiemy. Tak i w życiu parafialnym może być. Że mogą być parafie żywe i obyśmy chcieli być taką żywą parafią, bo wiemy, że w pojedynkę to się nic nie zrobi. Ja sam czuję się zupełnie bezsilny. Rodzina też może czuć się bezsilna, ale w kilka rodzin, w całej parafii jest możliwość. To jest ta dobra nowina, byśmy nie tracili nadziei, byśmy nie poddali się pesymizmowi, że już inaczej nie będzie, że już musi być źle. Nie. Może być dobrze, łaska Boża działa. Może być tak, że w naszej ojczyźnie uratujemy wiarę, że będziemy dalej wierną Bogu ojczyzną. Oby tak się stało. Amen.